No cóż. Ale przynajmniej mam ładne nóżki. Dobra, teraz... Siema, jestem Marek. Wstanę, żeby było mnie po prostu lepiej słychać. W każdym razie dzisiaj przedstawię wam kolejny poradnik, w którym pokażę, jak żyje prawdziwy mężczyzna. Macie teraz idealny przykład prawdziwego mężczyzny. Zobaczcie na mnie. Ja jestem idealnym mężczyzną i jestem jedynym wzorcem na tym świecie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego akurat dzisiaj mam na sobie różowy sweterek, a to dlatego, że chciałem właśnie ten moment zachować na taki film. Na co dzień ubieram się w takie rzeczy, ale jeszcze tego nie widzieliście na moich filmach. Po prostu nie chcę wam zdradzać moich sekretów bycia prawdziwym mężczyzną. Ale ze względu na to, że jesteście w sumie dobrą widownią, to jednak zdradzę wam te sekrety i każdy z was będzie mógł stać się prawdziwym mężczyzną. W każdym razie idę się teraz wystrać, bo mi się zachciało. Kamerzysta, papier toaletowy?
Marku, wiedziałem, że pójdziesz za potrzebą fizjologiczną, także przygotowałem dla ciebie papier. Coś wyleciało, Marku.
To twoja wina. Idę się wysrać. Usta. Usta nie są nawilżone. Szkatułkę mi przynieś. Usta.
Już, już idę, Marku, czekaj. Odłożę tylko na statyw. Mógłbyś usiąść?
Nie, ciągnij się. O. To jest moja szkatułka. W niej trzymam, zobaczcie, w niej trzymam taką kulę. Trzymaj, kamerzysta, szkatułkę. Tą kulę się odkręca i mamy tutaj pomadkę nawilżającą usta. Zobaczcie, musicie zrobić taki dzióbek. O, pokażę od tej strony, żeby było lepiej widać. Tak. Teraz smarujecie. Do tego ma jeszcze kokosowy smak. W każdym razie takiego narzędzia używamy jako jednorazówkę i nie będzie mi już sobie potrzebne. Ale teraz moje usteczka są nieziemsko nawilżone. Przejdźmy teraz do mojej toalety, a ja dalej będę kontynuował ten poradnik. Zapraszam. Dobra, znaleźliśmy się właśnie w toalecie, aby zmyć tutaj tapetę, ponieważ swoją aktualną tapetę mam od około 3 godzin. Ale zanim to zrobimy, musimy odpowiednio umyć swoje ręce. Mam tutaj różne rodzaje płynów do mycia rąk. Na przykład to mydło zapobiega bakteriom, które powodują zapalenie płuc. I tego mydła używam jako pierwszego. Wcieramy w ręce, dokładnie myjemy każdą stronę naszych rąk. Po skończonym procesie opłukujemy ręce. Ale nie myślcie, że wodą opłukujemy. Zresztą nie mam tu nawet wody. Tutaj leży mydło. Kamerzysta?
Z mleko.
Teraz spłukujemy mydło z rąk i bierzemy się za kolejne mydło. To mydło zapobiega przeziębieniu. Kamerzysta? Już! Za dużo. Dalej mamy takie mniejsze mydło, bo szanse na zachorowanie na taką chorobę są naprawdę nikłe, ponieważ to mydło zapobiega zachorowaniu na AIDS. Także tego mydła też musimy użyć, ale jest nowe, więc muszę jeszcze je odkręcić. Kamerzysta, no co to ma być? Czemu to się całe wyjęło? Co ja mam teraz z tym zrobić? A jak się zarażę czymś?
No nałożyć sobie. Nie powinieneś, Marku.
Za dużo tego mydła teraz naleci. No i... Szlag by to trafił! Za dużo mydła! No za dużo mydła tutaj było!
No to umyj to, czym masz już tam.
Słuchaj, za dużo mydła to źle! Obmyj mi ręce teraz, szybko! Więcej mleka, więcej, lej, lej! Tylko żebyś mi sweterka nie ubrudził. Już, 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 koniec. Następne mydło zapobiega powstawaniu na naszych rękach bakterii coli. Jak dobrze wiemy, są to tak jakby gówniane bakterie. Należy przede wszystkim dokładnie umyć dłonie z obydwu stron i następnie opłukać je małą ilością mleka. Niewielką ilością mleka powiedziałem, tak?
Przepraszam.
No a ostatnie mydło po prostu odświeża nasze ręce. Nadaje zapach.
Tak to nie widać.
To mydło nawilża ręce. Ręce wtedy stają się takie przyjemne w dotyku. Czujecie to? Zobaczcie. Zrób zbliżenie na moje ręce. Zobaczcie. Czujesz ten aromat, kamerzysta?
Czuję spłukać?
Nie, jeszcze nie. Tym mydłem akurat nieco dłużej musimy myć ręce, a następnie możemy je spłukać. Teraz należy wylać jak najwięcej mleka i dokładnie opłukać ręce. Okej, moje rączki są już czyste, także ja muszę poczekać, aż wyschną mi te ręce, ponieważ nie używam takich rzeczy jak ręcznik i przejdziemy do zmywania, a następnie nakładania tapety, dzięki czemu zakryjemy niedoskonałości na naszej twarzy. Pomimo że mam idealną twarz, to i tak używam tapety, tak dla zasady. Kiedy moje ręce są już suche, biorę w dłoń płyn micelarny, który posłuży jako płyn do demakijażu. Otwieramy i nakładamy niewielką ilość płynu na wacik. To jest naprawdę niewielka ilość, gdzieś tyle. No i po prostu rozcieramy to wszystko na twarzy. Musimy dokładnie przejechać po całej twarzy, aby dokładnie zmyć naszą tapetę. Czynność powtarzamy do momentu, aż ten wacik nie będzie biały. Także to wywalamy, kamerzysta później posprząta. Czas teraz na ostateczną próbę. Znowu nalewamy płyn na wacik. Sprawdzamy, czy dokładnie wszystko zmyliśmy. Wacik powinien być biały. No i nie myliłem się, wacik jest biały. Zmyłem całą tapetę. W każdym razie bierzemy teraz tapetę oraz specjalny pędzel do nakładania tapety. Nakładamy tapetę na taki pędzel. Nie żałujmy i po prostu rozsmarowywujemy po twarzy.
Dobrze, nałożyłem już tapetę, wszystkie moje niedoskonałości, których nie mam, zostały zakryte. Zobaczcie, polecam każdemu ten sposób. Prawdziwy mężczyzna powinien dbać o swoją cerę, ale w każdym razie właśnie poczułem, że moje włosy potrzebują regeneracji, bo czuję, że tak końcówki mi się psują troszeczkę, dlatego przygotowałem sobie tutaj maseczkę regenerującą włosy oraz olejek do regeneracji końcówek. Na samym początku zacznijmy od olejku. Otwieramy sobie olejek. Wygląda on w taki sposób. Bierzemy trochę i rozcieramy na włosach. Delikatnie rozcieramy na włosach. Mogą być to większe ilości, ale żeby nie było tego tyle, ile było mydła. I to zregeneruje nasze końcówki. Dobra, następnym krokiem, który pomoże ożywić moje włosy, jest maseczka. Otwieramy ją i wyjmujemy z opakowania. Wszystko wygląda w taki sposób. Odklejamy, zdejmujemy warstwę zabezpieczającą. W każdym razie coś mi się tutaj zepsuło, ale takie coś po prostu nakładamy na włosy. Dzięki czemu nasze włosy już wkrótce będą zregenerowane. Należy tak poczekać przez około 30 minut, więc widzimy się już za 30 minut, kiedy moje włosy będą wyglądały perfekcyjnie. Czuję się teraz dobrze w moich włosach, ale jeszcze bardziej trzeba je uwydatnić, tak aby wyglądały jeszcze bardziej idealnie. Mam tutaj lakier do włosów oraz żel do włosów. Na samym początku nakładamy żel do włosów. Oczywiście musi być to mocny żel do włosów, aby nasze włosy się trzymały, bo moje włosy są akurat tak gęste, tak idealne, że potrafią mi po prostu opaść, jeżeli nie stosuję na nich żadnych kosmetyków. Rozcieramy najpierw w dłoniach żel i nakładamy delikatnie na włosy. O tak. I możemy je przy okazji uformować. Dobrze, ale kolejnym krokiem jest polakierowanie naszych włosów, tak aby były jeszcze bardziej stabilne. Jeszcze możemy sobie trochę tutaj ułożyć wedle własnego uznania i po prostu teraz nakładamy lakier. Nie żałujmy lakieru, pomoże on nam bardzo i nasze włosy będą bardzo dobrze wyglądały. Dokładnie spryskujemy nasze włosy. Jeszcze trochę. Muszą być idealnie postawione. O, nie w tą stronę. Chcesz trochę, kamerzysta? Nie dam ci.
Nie, dzięki.
Nie wiem, myślę, że gdzieś tyle tego lakieru wystarczy. W sumie jeszcze nie są takie stabilne, także trochę żelu by się przydało. Rozsmarowujemy w dłoniach i nakładamy jeszcze na nasze włosy. Teraz nasze włosy powinny być już stabilne, aczkolwiek musimy pamiętać też o tym, że żel do włosów nie uformuje nam idealnie, a lakier to jest takie coś, co po prostu zabezpiecza te włosy, aby na pewno się nie ruszyły. Tutaj jeszcze są takie, no trochę giętkie, także ostatnia warstwa lakieru.
Nie żałujmy go, taka butelka starcza na 3 razy, a jest akurat bardzo tania. Za taką butelkę płacimy, ile kamerzysta płacisz?
40 parę złotych.
40 parę złotych i wystarcza na 3 razy. 3 razy możecie uformować sobie włosy. Nie ma opcji, żeby się ruszyły. To teraz ogolimy sobie nogi. Także teraz ogolę sobie nogi, bo już trochę mi zarosły. Dawno nie goliłem. W każdym razie mam tutaj plastry do depilacji. No i co? Nie pozostało nam nic innego, jak zacząć depilację. Niestety, ale mam takie ciasne spodnie, także będę musiał je zdjąć, a następnie wydepiluję. O kurde, to mamy problem. O, kurde, nie zdejmę. Także teraz biorę plaster, odklejam. Niekiedy może być z tym problem, ponieważ są to dosyć mocne plastry. Naklejamy taki plaster na nogę, przyklejamy dokładnie. I teraz co? Ach. Niestety, ale piękno boli. No cóż, bierzemy kolejny plaster.
Wiesz, że to jest dwustronny, Marek.
Nie pouczaj mnie, kamerzysta. Bierzemy teraz kolejny plaster. Są to podobno plastry dwustronne, także od razu możemy ogolić dwie nogi naraz. Przyklejamy tak jak wcześniej, tylko gdzie? Gdzie by to nakleić? Może tak po bokach trochę. Tutaj jest dużo włosów. Tu i tu naklejamy i powtarzamy czynność, którą zrobiliśmy przed chwilą. No cóż. Ale przynajmniej mam ładne nóżki. Dobra, teraz... I to powtarzamy, dopóki nasze nogi nie będą gładziutkie. Słuchajcie, tą tapetę mam już chyba 3 godziny, około 3 godziny. No i będę musiał ją po prostu zmyć. Ale to przyda mi się również do tego, ponieważ za chwilę wykonam zabieg na swoją twarz, na swoje oczy oraz, co najważniejsze, na swoje usta. Także teraz po raz kolejny biorę wacik oraz płyn micelarny, aby zmyć tapetę. Także zmyłem już tapetę i teraz nałożę coś na swoje oczy. Mam tutaj taki krem, wydaje się, że na pierwszy rzut oka jest to pomadka, no ale jest to krem do oczu. Bierzemy trochę tego kremu i smarujemy sobie go tutaj. Po rozsmarowaniu jest on przezroczysty. Jeżeli chcielibyście sobie taki kupić, koszt jednego opakowania to około 300 zł. Ale myślę, że warto. Działa bardzo dobrze na powieki. No i teraz przyszedł czas na maseczkę na powieki. Wygląda ona tak. Otwieramy sobie, wyjmujemy dwa plasterki i po prostu nakładamy. O tak, właśnie w taki sposób ładnie nam się przykleja. Wyjmujemy teraz drugi plaster, analogicznie nakładamy na drugą stronę. Możemy nie trafić, także trzeba tutaj bardzo uważać. I w taką maseczkę trzymamy przez godzinę na swojej twarzy. Teraz przyszedł czas na kolejną maseczkę. Jest to maseczka na usta. Rzecz jasna jest ona w kształcie ust. Dodatkowo tym maseczkom towarzyszy bardzo przyjemne uczucie. Musielibyście spróbować, aby tego doznać.
Mamy otwór, możemy teraz mówić. To mi się bardzo przyda, ponieważ teraz nagrywam film i po prostu mogę dalej z wami rozmawiać. Dobra, także teraz nakładamy sobie maseczkę. Jest to maseczka oczyszczająca węglowa. Wyjmujemy z opakowania maseczkę. Prezentuje się ona w taki sposób i teraz kolistymi ruchami nakładamy na naszą twarz. Kiedy już nałożyłem maseczkę na powieki, na usta oraz na całą twarz, osłaniam swoje oczy ogórkami. W takim stanie powinniśmy pozostać. Jak zlecą, to trudno. Nakładamy je z powrotem. Ale w każdym razie w takim stanie powinniśmy pozostać przez około 30 minut. Możemy sobie w międzyczasie coś porobić, pooglądać jakieś filmy na YouTubie z zasłoniętymi oczami, ale ja sobie chwilę tutaj poleżę. I następnie będę musiał wziąć kąpiel. Także koniecznie zostańcie, aby po prostu wiedzieć, jak brać kąpiel, która polepszy nasze samopoczucie oraz kąpiel, dzięki której staniemy się pięknymi mężczyznami. Trzymasz. O, tak. O, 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 to jest niesamowite. O, odpływam. Dobrze, przyszedł teraz czas na kąpiel. Pamiętajmy jednak, że prawdziwy mężczyzna kąpie się w koszulce. Ja akurat nie mam koszulki, ale możemy wykorzystać też sweter. Nic się nie stanie. Także zdejmę sobie spodnie. Okej, także moje spodnie zostały już usunięte z moich nóg i teraz mogę wejść do wanny. W wannie należy się położyć w wygodnej pozycji, a następnie przejdziemy do kolejnych zabiegów. Więc tak, pierwszym zabiegiem będzie... Co to?
<laughs> To jest ten peeling do ciała.
Peeling do ciała. Otwieramy sobie nasze opakowanie, a to usuwamy z wanny, to też otwieramy sobie nasz peeling. Także nasz peeling jest już otwarty i po prostu nakładamy to sobie na nasze ciało. Bierzemy mniej więcej taką ilość w dłoń i nakładamy na swoje ciało. Dokładnie rozsmarowywujemy. Taki peeling o wiele lepiej działa, jeżeli nasza skóra jest zmoczona. O tak. Kolejnym elementem jest to tak zwany żel albo i pianka. W każdym razie rozcieramy sobie piankę na naszej nodze. Teraz przyszedł czas na kolejny żel. Otwieramy go sobie w analogiczny sposób do poprzednich i po prostu wlewamy na rękę. Tak dokładnie. Kolejnym krokiem jest o właśnie takie mydło kokosowe. Otwieramy. Jest tutaj jeszcze druga warstwa zabezpieczająca. Jeżeli na naszej drodze do przeprowadzenia zabiegu pojawią się jakiekolwiek problemy, wtedy należy przerwać zabieg i przestać robić głupie filmy, których tak naprawdę nie potraficie zrobić. Ale ja dalej biorę kąpiel. Mam wysrane w te zabiegi. Pamiętam, jak robiłem film, jak się umyć. Wtedy to jeszcze. Mniej więcej ogarniałem, jak używać wszystkich tych rzeczy. A teraz to co? Pogubiłem się we własnym filmie, mimo że jestem tym specjalistą. To jest przykre. Także zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.